Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Huzarski Skok. Z tym miejscem związana jest bardzo ciekawa historia. Dlatego też taka oryginalna nazwa. Fantastyczne miejsce.
Mama, łap linę.
Z góry tego nie widać, ale
Linę.
tu jest bardzo dziko. O, muszelka. Ślimak.
Nie, szum morza można usłyszeć.
Piękne skały. Przed chwileczką byliśmy w takiej jaskini, którą w, na zdjęciu zaraz zobaczycie.
Patrzę, jak głęboko tam. Utoniesz. Czy nie?
Przejdziemy się kawałek dalej, zobaczymy, czy jeszcze nie ma jakiejś innej jaskini.